ふわふわふわふわふわふわり、くるくるくるくるくるくる回るの。ふわふわふよふよふわふわり、くるるくるくるふわふわ飛び出したの。
Witam, witam, tak, to my jesteśmy... W sumie nie mam pojęcia, jak się ta gra nazywa, ale no. A ten już coś rozwalił. I poszedł na dół na piętro. Co ty zrobiłeś? A czekaj, bo to tak można?
Chyba tak.
Czekaj. O shit, jakie to ma trzepnięcie, ty to... Dobra.
O co chodzi w tym?
Nie mam pojęcia. Ej, ale to ładnie wygląda.
Bardzo ładnie.
Okej, jesteśmy na banan... Ja jestem niebieska, okej. Jestem lodem, a ty jesteś... Nie mam pojęcia, jak on, ten typ się nazywa.
Bossem.
O fuck! Ty już mnie zdzielił. O fuck. Ty, ty świnio. Mogę melona?
Wow.
To ja, ja nie biorę melona, ja biorę w ogóle coś więcej. Mm, to tak nie działa. Czekaj, mogę tak.
Tak. Nie, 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 nie. Silniki.
Pff. Ej, bo to, to, to może być ciekawe. Fuck. Co, nie umiemy w to kompletnie grać, nie wiemy jak się rzuca, nie wiemy nic.
O to!
Dobra, tak się łapie. O! O! Jak przytrzymasz, to możesz rzucić.
A, to ja źle zrobiłem.
Warto wiedzieć.
No, szkoda, że tak późno powiedziałeś.
Wiesz co, to, to jest dziwne, gra nie jest wymagająca, nie spada to czasami mniej niż sześćdziesiąt F P S-ów.
Fajna.
Chociaż że nagranie jest w sześćdziesięciu F P S-ach.
Fajna jest.
To jest ciekawe. Okej, mogę cię zdzielić, ale ja, ja to udaję.
Ale jak chcę coś skoczyć?
Aha, ja to mogę tak puścić. Czekaj, ja chcę to. Fuck, dobra. E, skacz, o, o! Tak. Wszyscy by byli... O kuźwa! No, to ja teraz rozumiem. Jedi normalnie, powstanie, nie wiem. Kuby Game. Lepsze niż oglądanie. W sumie to mogłaby być trzecia część dwóch debili. Tum, o! Tum, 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 tum. Dawaj.
Nic, nic, nic.
<laughs> Niech moc będzie z tobą. Albo nie, może lepiej nie.
Tak. <laughs> To nie ta strona. Stąd, idź stąd, idź stąd.
Mm, żegnaj ty zły si... Jak to oni to byli? Sidowie. No. Giń! Przetnę cię na pół. Użyję mojej mocy. Kuźwa, ten miecz znika. On się wyłącza. Jak trzepnę, to jak uderzę właściwie, to on znika.
Szybnął mnie. Gin. Gdzie jest mój miecz?
Daleko, daleko stąd.
O, dobra, coś nowego.
Nie, nie, motora.
Czekaj, nie, to nie jest mój, to, nie, blaster! Albo nie wiem, co to w sumie jest, ale... Czy to jest nerf? Ja się chyba prędzej sam zabiję niż ta... O, zabiłeś się szybciej niż ja. Jej, jestem tak dobry, że wygrywam z tobą, nie umiejąc kompletnie w to grać.
One hour later.
O fuck. Ten ma zielony miecz. <laughs> Jak go pożar! O, ta, ej, w sumie co to mi robi? To jest woda? Co? Ta woda jest... ma tak wielkie ciśnienie, że niszczy, niszczy praktycznie cały wszechświat. Nie ma... Kuźwa, umie tym strzelać. O, wiedziałeś, że kontrolą też możesz atakować? Wiesz co? Nie, nawet nie spodziewałem się tego. O, co to jest?
Jazda.
Jestem super lodem. Ty, ale jestem chyba szybszy. Na pewno nie mocniejszy. Bo na pewno szybszy, ale nie mocniejszy. O, ale cię trzepnąłem, ja już umiem rzucać normalnie. Mm. Ajajajajajajaj, ajajajajaj, ajajaj, fuck. Pierwszy raz wygrał. Skubany. Nic nie mówi, a się koncentruje.
Tak, tak, dokładnie. Nie.
No dokładnie, tak.
Uuu. Uuu, uuu.
Znowu ta mapa. Okej, wiadomo tylko jedno, nie wchodzić na to badziewie. Ale melonami trzeba rzucać. Pff, trafiłem cię w tyłek, a sam upadłem. Stałem cię. Ja, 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 ja zaraz zdechnę. Ale cię trzepnąłem, ale sam umarłem. Wiesz co, to jest takie... To jest takie trochę Fall Guys?
No, ale fajniejsza.
Nie wiem, nie grałem.
Fajniejsza, jest śmieszna to.
Okej, to trzeba wziąć. To trzeba wziąć jak najszybciej. Spadaj, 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 spadaj. Okej. Kuźwa. Ten ma wszystko! Ten ma wszystko! Ej, tu jest oszustwo! Łap się tego. Mmm! Mmm! My yeah, boy. Wiesz co, coś mi się zwaliło z... O nie, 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 nie. Ja, ja cię walnę, ja cię walnę. Ha? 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 Co?
A też dostałeś.
No, ale ty mocniej. Moje balony są o wiele mocniejsze niż twoje.
Ożeż ty chuju.
To nie było zamierzone <laughs> jak coś.
Nie, silników nie mam.
Nie, ja, ja tym bardziej nie mam. No. Wyuczył się normalnie, ja go strzelam i strzelam, ale nie mogę.
Uuu. Uuu. Ale, ale ładnie.
No.
No i co dalej?
Nie wiem, ja chcę być na pierwszym. O, dobra. Dobra, walić to twoje pierwsze miejsce, ja jestem lepszy. Moje drugie jest mocniejsze, jest wyżej. Dobra, idziemy pływać! Na rekiny!
Rekin. Bedem, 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 bedem,
W sumie spoko.
bedem, bedem, bedem.
A, czekaj, bo to jest czat teraz.
Ale fajnie skacze.
Że jak to się wyłącza?
Fajnie się skacze.
Mm. A, teraz tak, to tak. Mm.
Ty, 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 ty.
A, musimy iść w prawo. Dobra, wiem, kumam.
Bo...
O nie! Jesteśmy zgubieni.
Ale dobry jestem.
Nie!
Do...
Nie!
Dobry jestem. A ty masz dwa! Ja myślałem, że ty masz jedno. O fuck, dobra, nie, to muszę się ścisnąć.
Nie, dwa. Dwa jest dla lepszych graczy.
Powinienem mieć więcej punktów za to, że mam więcej żyć. Tak powinno być.
Nie.
Tak.
Pateczka cię rozwaliła. E!
Ech.
O! Nie!
Kuźwa, nie, nie. Fakt, nie mnie laserem, jody. Ej, to jest...
Dobra, masz. E! Wyrzuciłem.
Boom. To nie wybuchnie? No kuźwa! O nie.
<laughs>
Dwa strzały poszły. Czuję się oszukany.
Fajne.
<laughs> Szczerze.
Oj. Przykro mi.
Mhm.
O, jest zasłużony. Teraz idziemy w lewo.
Dobra. O się. Kuźwa, Macela, snajper walony. Grał w C S A przez pięć lat życia. Zmarnował. Stracił...
Żeby tylko mieć dobrego cela.
Nie, e, wiesz co, nie, nie, nie. Opowiem twoją historię. Grałeś pięć lat w C S ie. Miałeś dziewczynę, miałeś praktycznie wszystko. Mogłeś zarobić milion złotych, a nawet i więcej. Ale spartoliłeś to, bo nie trafiłeś w finale. <laughs> I wszyscy się od ciebie odwrócili.
Ale prawdziwe.
<laughs> Okej. Co to jest za woda? Co to on...
Tego ginie.
Gdzie my jesteśmy? Gdzie jest takie ciśnienie? Ja mam pytanie, gdzie musi być takie ciśnienie? Czemu ten pistolet musi być taki ściśnienowany? Naprawdę. To jest moje pytanie. Co to za pistolet? Jakie on musiał mieć przeżycia, że on ma aż takie duże ciśnienie?
Teczko. Teczko.
Aż.
Kuźwa, teczką? Na więcej ci nie stać? Flamingiem? A weź wal. <laughs> Serio? Nie, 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 ja, ja, ja to muszę wygrać. Dobra, wiesz co, ja, ja się odwalę od tej wody, bo ona jest niebezpieczna, ona jest trująca. Jak ty odpaliłeś ten granat? Shit. Shit, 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 shit.
Nie!
I myk. Melonami cię poszczuję.
Ale farciarz.
Teczką. A nie, to nie była teczka. I myk. Fuck, to było wybuchowe. Kuźwa, że nikt tego nie odpisał. Znaczy nie podpisał. I myk wybuchowym badziewiem.
Zostaw tą teczkę, zostaw tą teczkę.
Wiesz co, mi już się tracą rzeczy.
<laughs>
Eee, eee, to będzie moja tarcza. Fuck, strzelił mnie. No i umarłem.
Weź miejsce to cel. Do nieruszającego się cela najłatwiej.
Co?
Nic, nic, nic.
Nic?
Eh, eh, kiedy będziesz wyżej? Eh,
Ja, ja to wygram.
Two thousand years later.
Chcę to wygrać.
Ej, jeszcze tak nie bawię.
A ja tak. No giń!
<laughs>
Nie! Kuźwa.
Gin to gin. To nauczysz się trafiać?
Mm.
Eee! Idź stąd, idź stąd, idź stąd.
No dawaj. Jest to ciężko się tym steruje. Kuźwa. Dobrze. Teraz jakkolwiek go ustawić. Mm.
Dobra, poczekam.
Jak on... Nie wiem, jak ta postać w ogóle ma chodzić. Czekaj, jak on to chodzi? Ja, on tak chodzi? On tak chodzi, ja pitole, co za zrąbane sterowanie.
Oglądaj zdjęcie.
Dobra, dawaj.
Mam cię zabić?
Próbuj.
Mnie zabijesz?
Tak. Kuźwa, ten rekin tak nie działa.
Kuźwa, to jest tak zrąbane sterowanie.
Jaki farciarz!
Ten rekin mnie ratuje.
I to
<laughs> Wiesz, że tym się w ogóle nie da sterować. Kompletnie się tym nie da.
A.
No nie, jeszcze to. No fuck. Ale tym się kompletnie nie da sterować.
Przykro mi.
No, miałem taki przebiegły plan.
Ty będziesz drugi, pierwszy.
Mm, trzeba wywalić to wszystkie teczki. To wszystko badziewie. Dobra. To my będziemy się żegnać i pa, a my jeszcze idziemy na zachodzące słońce na rekina.
Idziemy na wakacje. Idziemy na wakacje.
No nie no. I myk.
Kaj, walizka padł.
No nie, <laughs> jeszcze mnie utopił. Dobra, to pa.